Dzień dobry Państwu, proszę Państwa, witam z pięknego parku Karia w Mississaudze. W piękny dzień, dzisiaj Dzień Mamy. No i cóż, no ale sprawy, o których będę mówił, nie są piękne i miłe. Aresztowano pastora Pawłowskiego, którego chyba już wszyscy Państwo znają. To jest ten, który wyrzucił ze swojego zboru, kościoła, jak to zwać, policję, która tam chciała przeprowadzać jakieś sanitarne kontrole. Pomijam to, czy te wszystkie nasze przepisy, mówię nasze w Albercie, są konstytucyjne, niekonstytucyjne, no ale chodzi o to, w jaki sposób to zrobiono. Zrobiono to tak, jakby pastor Pawłowski co najmniej uzbrojony jechał, uciekał policji, pięć radiowozów go tam ścigało i, no, i gdzieś chyba klęczał na, na mokrym asfalcie, zanim go zawleczono do, do radiowozu. Tak to się robi w Kanadzie? No, te obyczaje się właśnie coraz bardziej zmieniają. Ostatnio wyszczepiamy się tutaj, proszę Państwa, w dużych liczbach. I na razie jest to dobrowolne, przynajmniej tak to przedstawia władza. Premier Doug Ford stwierdził, co prawda, że jak dostaniemy te szczepionki, tę te, dużą liczbę szczepionek, no to trzeba będzie coś zrobić. Będzie, będą specjalne tam zespoły chodzić od drzwi do drzwi, pukać i pull people down, to znaczy tak dosłownie wyciągać ludzi. Wyciągać ludzi. Proszę Państwa, wszystko to właśnie <laughs> każe się spodziewać najgorszego, że to może jeszcze na razie tylko początek. Kiedyś z moim kolegą rozmawiałem, że no wiesz, jak tak popatrzę na nasze poglądy, w cudzysłowie przestarzałe, no to nie jest wykluczone, że wszyscy się spotkamy w jakimś kontenerze, w jakimś obozie przejściowym internowania czy czymś takim, na co on odparł, no ale przynajmniej będziemy siedzieć w dobrym towarzystwie. No i tym pozostaje nam się pocieszać. Zmiana obyczajów administracyjno-prawnych następuje, zmiana obyczajów policyjnych następuje w związku z tą całą pandemią. No i ja tutaj się uśmiecham, ale nie jest to sprawa do śmiechu, proszę Państwa. Powiedziałem, że, że jest dzień mamy i właśnie pamiętajmy o tym słowie mama, bo ci idioci politycznie poprawni lewacy zaczynają używać określenia birthing person, czyli taka osoba rodząca. Jak wiadomo, kobieta nie musi być osobą rodzącą, prawda? No bo jeżeli mamy płeć, którą po prostu przyjmujemy, jeżeli płeć sobie wymyślamy, jeżeli płeć jest niezwiązana z biologią, No to y, oczywiście rodzą osoby różnej płci, ale wyposażone w odpowiednie, że tak powiem, urządzenia biologiczne. Tak to jest określane. I no i cóż, mamy do czynienia z nowym szaleństwem. Ale w tym szaleństwie jest metoda, bo chodzi w tym wszystkim o to, żeby zlikwidować rodzinę, żeby rodzina nie miała autorytetu, żeby, żebyśmy byli sami w zetknięciu z tym autorytetem szkoły, państwa, tego całego systemu, który nas tutaj przekabaca i który nas tutaj chce wepchnąć w nową światową rewolucję. Także jest to ważna sprawa i naprawdę, drogie mamy, jesteście tak ważne teraz, no, chyba ważniejsze niż kiedykolwiek w historii, bo to przecież na razie jeszcze to, to wy wychowujecie dzieci i naprawdę to jest duże zadanie. Poświęcajcie mu się z oddaniem, kosztem innych rzeczy, co tam kariera, co tam praca, to naprawdę są betki, zwłaszcza w dzisiejszym świecie. Proszę się rozejrzeć dookoła, jak to wygląda. Natomiast wychowanie dzieci, o kurczę, to jest duża sprawa, to jest duża sprawa, dobrze wychować dziecko. Wychować do tego, żeby, żeby było wolnym człowiekiem. Wychować takie dziecko do wolności, jedna z najpiękniejszych rzeczy. Najpiękniejsze. Oczywiście nie tylko mamy tutaj mają, mm, mają dużo do zrobienia. Rodzice, ojc, ojcowie, no właśnie, matka, ojciec. Wspaniała rzecz. A propos pastora Pawłowskiego i tych, te, te, tego ataku na protestanckie kościoły, no bo w zasadzie jeden już w Arbecie jest tam otoczony, jeden pastor już tam siedział. Tutaj u nas w Ontario, w Aylmer też różnego rodzaju nękania ty, tych ludzi, którzy nie chcą się podporządkować dyktatowi środków antypandemicznych. W każdym razie, w każdym razie, no jakoś nie dotyczy to muzułmanów. Spotykają się w meczetach. Jakoś nie dotyczy to innych wyznań. Przez moment tam w Montrealu coś z jakąś synagogą były kłopoty, ale zaraz tam odpowiednia, a, odpowiednia delegacja Żydów porozmawiała z policją i już tych kłopotów nie ma. Czujemy się dziwnie wybrani spośród tych różnych wyznań, które tutaj w Kanadzie funkcjonują. I właśnie jeśli jesteśmy przy wyznaniach, kwestia szkolnictwa katolickiego, tego, że w Toronto, w kuratorium Toronto będą właśnie flagi homoseksualne zawieszone na masztach w Tygodniu Dumy.
Proszę Państwa, to szkolnictwo katolickie to jest drzazga w tyłku tych wszystkich lewaków i od dawna usiłują rozmontować te szkoły. Już jest tak, że w szkołach katolickich mogą być niekatolicy. Nie trzeba mieć metryki, żeby tam być. W szkole średniej, mówię, w szkole średniej. Bardzo dużo ludzi innych wyznań zapisuje tam swoje dzieci. Jest taka opinia, że szkoły katolickie mają lepszy poziom i tak dalej. Dochodzi do takich rzeczy, że na przykład gdzieś tam w szkole w London no, wydziela się salę gimnastyczną w piątek na to, żeby, żeby mogli się muzułmanie, uczniowie szkoły katolickiej pomodlić. Szkolnictwo katolickie to jest zaszłość konstytucyjna kanadyjska i dlatego, tak jak mówię, to jest drzazga w tyłku tych wszystkich lewaków, bo nie mogą tego łatwo zlikwidować. Jest to wpisane do konstytucji, trzeba by było zmienić konstytucję, a do tego potrzebna jest zmiana wszystkich terytoriów, prowincji. No, duży proces, duży proces do przeprowadzenia. Także, proszę Państwa, bo to wynika, ten, to szkolnictwo, to szkolnictwo katolickie wynika z tego, że jak powstawała Kanada, no to y, mieszkańcy Quebecu, frankofonii byli, czy Francuzi wtedy byli katolikami, a tutaj napływali protestanci i chodziło o zagwarantowanie praw również do kształcenia religijnego dzieci, stąd wpisano do konstytucji to szkolnictwo, szkolnictwo katolickie. No ale właśnie ono coraz mniej jest katolickie i chodzi o to, żebyśmy się nie rozgrzeszali, bo wiele rodziców e, mówi sobie tak, no posyłam dziecko do szkoły katolickiej, no to już niewiele muszę więcej zrobić, ono praktycznie jest formowane w duchu katolickim. No i teraz się przekonujemy czarno na białym, że nie jest i że te szkoły katolickie coraz bardziej są katolickie tylko z nazwy. Ja kiedyś postulowałem, no, wybudowano sale katechetyczne tutaj w, obok kościoła Kolbego. Postulowałem, żeby właśnie religię odtworzyć. W czasach komunistycznych, kiedy wyrzucono religię ze szkół, religia była w kościołach. I w sumie nam wszystkim chyba bardzo dobrze na tym wyszło, na tym wyszło, bo, bo ona była taka, że tak powiem, jak chciała. I tutaj właśnie też, jeżeli będzie religia w kościele, to ta religia będzie poza kontrolą Ministerstwa Edukacji i poza tymi wszystkimi programami szkolnymi narzucającymi katolikom niekatolickie wartości, narzucającymi katolikom potępienie w zasadzie tego, co jest istotą nauczania biblijnego, co jest istotą naszego, naszej wiary. I znów proszę tę wiarę poznawać, po to między innymi, żeby nie dać się zagadać i nie dać sobie narzucać, jak to dzisiaj ładnie mówią, obcej narracji, że to my niby nienawidzimy jakichś ludzi, że to jest religia nienawiści i tak dalej. Proszę Państwa, katolicyzm to jest religia miłości i wolności.
E, proszę się trochę podszkolić w teologii, proszę zobaczyć, jak to wygląda, e, bo naprawdę warto. E, warto tym wszystkim lewakom rzucać nasze wartości w twarz, po prostu. Warto ich nawracać. Tak jak właśnie pięknie e, jedną lewaczkę nawróciła stara Polka e, podczas protestu przed e, Radiem Maryja w Toruniu, całując jej buty, ucząc jej miłości, ucząc ją znaku krzyża, a może tylko po prostu zachęcając do tego, żeby ten znak krzyża zrobiła, bo pewnie była tego i tak nauczona ta nowa lewaczka, która usiłowała tam bluźnić podczas tego protestu. Proszę Państwa, to tyle na dziś i jeszcze raz, drogie mamy, wszystkiego co najlepsze z serca. Jesteście dzisiaj najważniejszymi osobami dla naszej cywilizacji. Z pięknej Mississaugi, z parku Karia, mówił Andrzej Kumor.